No może zapomnianego. No jest to najlepszy z gatunków muzyki rozrywkowej, może właśnie dlatego jest zapomniany. Jak to u Ciebie z tą animacją, powiedz? Bo to, że jesteś kompozytorem, to, że jesteś autorem, no to wszyscy wiemy, tak? Zresztą będziemy czytać twoje i fragmenty twojej książki, będziemy słuchać twojej płyty, to jeszcze cię z tej strony poznamy. Natomiast twoje boje z urzędami kultury, to jest bardzo ciekawy rozdział, bo to są naprawdę boje, proszę Państwa, no nie powiem, że krwawe, a jeżeli powiem, to w dużym cudzysłowie, ale jednak one są bardzo zacięte i nierówne.
O mój Boże.
Proszę Państwa, to jest tak, najpierw powiem, że książki, przede wszystkim czuję się muzykiem i jestem muzykiem. Książki piszę od 10 lat, znaczy dokładnie tak, 9 lat temu napisałem swoją biografię, autobiografię na zlecenie wydawcy z Grajewa Antoniego Dudzińskiego, który założył Towarzystwo Patriotyczne Przyjaciół 9 Pułku Strzelców Konnych. Przed wojną taka jednostka stacjonowała. No i zacząłem od takich wspomnień lat 50., które jeszcze jako mały chłopiec pamiętam. I pisałem w swojej drodze artystycznej, którą miałem z różnymi meandrami, ale nieprzerwanie cały czas. Został we mnie muzyk, zaczął się pisarz właśnie od tamtej książki, potem zacząłem dalej pisać różne rzeczy.
Aha.
I myślę, że im będę dalej starszy, jeśli Pan Bóg pozwoli, to będę więcej pisał i
Na YouTube potem znajdę?
No.
mniej grał, to jest normalny proces, ale grać jeszcze chcę. I teraz było pytanie o mojej edukacji, o mojej pasji edukacji.
Dokumentacja.
Tak, ja jestem również nauczycielem, ponieważ kiedyś skończyłem studium nauczycielskie, potem skończyłem Wydział Dyrygentury Chóralnej, studium doktoranckie na Wydziale Teorii i Kompozycji, ale byłem dyrektorem szkoły muzycznej, nawet wizytatorem w Ministerstwie nad Szkołami Artystycznymi Północno-Wschodniej w Polsce. Ale to tytułem wstępu, a w ogóle temat jest tego typu, że mamy w Polsce, nie wiem, czy się Państwo ze mną zgodzą, ale mamy wyjątkową sytuację, w której muzyka, klasyczna muzyka taneczna, tak jak ją nazywam, czy rozrywkowa, czyli muzyka lat okresu 50, przełomu 50-60, gdzie kompozytorzy i twórcy bardzo utalentowani, gruntownie wykształceni, może niektórzy bez akademii muzycznej, ale z dobrymi prywatnymi studiami, pisali na poziomie ówczesnych trendów światowych. Wtedy była taka muzyka. Ja w tej muzyce jestem zakochany i to, co słyszę, to, co dominuje może, bo słyszę w Polsce różne nurty, muzykę niszową i muzykę ciekawą, i poezję śpiewaną, różne rzeczy, ale w mass mediach i w odbiorze powszechnym, jeśli chodzi o rozrywkę masową, dominuje u nas muzyka nieciekawa, muzyka hałaśliwa, albo muzyka bardzo prościutka, jak disco polo. Ja nie mam nic przeciwko disco polo. Niech sobie ludzie słuchają, człowiek jest istotą wolną. Niech sobie słucha, każdy słucha, każdy jak muzyki, jakiej chce. Ale mam przeciwko, kiedy muzyka gorsza wypiera muzykę lepszą, kiedy dominuje, kiedy decydenci, którzy decydują o wydawaniu pieniędzy publicznych, nie dają szansy młodym ludziom Na wybór słuchania. W rezultacie mamy sytuację, że różnego rodzaju za pieniądze podatników organizowanych festynach, imprezach, koncertach dominuje muzyka przeważnie jednego rodzaju, drugiej muzyki nie ma. Z tego powodu, kiedy skończyłem, przyszedłem na emeryturę, otworzyłem impresariat artystyczny, który przez 20 lat prowadziłem, grając koncerty, produkując, grając koncerty edukacyjne od przedszkoli po szkoły średnie, a nawet czasami takie akcje były dla dorosłych. Grałem muzykę tę, której jestem wierny, czyli klasykę taneczną lub ewentualnie klasykę symfoniczną, ale taką, ja bym powiedział, zbeletryzowaną do potrzeb muzyki rozrywkowej. Zawsze szukałem takiej muzyki i jestem jej wierny. Andrzej Piela grał ze mną wiele lat, graliśmy nawet Chopina na jazzowo, graliśmy lekki jazz, lekki swing, solista polskiego, wybitny solista Polskiego Radia i Telewizji, wielu orkiestr i jazzowych, i tanecznych, i symfonicznych. Wielka kariera, którą przez wiele lat miał za granicą i w Polsce, grał ze mną, jest tutaj dzisiaj z nami. I proszę Państwa, co ja zauważyłem? Zauważyłem, że każdy człowiek ma wszczepione przez Twórcę poczucie piękna. Jeśli da mu się szansę na to, żeby posłuchał piękną muzykę, inną muzykę niż się wciska jemu przez różne mass media i przez niedouczonych redaktorów, więc wtedy reaguje z zachwytem. Tak jak ten człowiek prosty, który nie rozumie malarstwa, ale patrzy na obraz i w pewnej chwili zdejmuje czapki i mówi, jakie to piękne. Wtedy jest to na pewno piękne. Tak było z moją muzyką w moich koncertach edukacyjnych, które robiłem z grupą artystów warszawskich po całej Polsce w ostatnich 12 latach. <clears throat> Głównie w Warszawie, nawet mieszkałem w Warszawie. I to jest taka moja pasja, kto wie, może i misja. Tak to przynajmniej zaczynam metafizycznie się nad tym zastanawiać i tak metafizycznie traktować. Po prostu odtruwać ludzi przy całym szacunku do ich wyborów, pokazywać im piękno tkwiące w muzyce, piękno w klasycznej, tanecznej muzyce rozrywkowej, głównie w muzyce lat 50. i 60. i w lekkim jazzie, takim jazzie, o którym psychologia mówi, że klasyka i jazz to są jedyne dwa gatunki, które da się słuchać, które działają kojąco na psychikę ludzką. Autentycznie o tym mówi psychologia muzyki. Rozgadałem się, przepraszam.
Znaczy nie, bo to bardzo jest ciekawe, co mówisz, rozgadałem.